Witajcie ciekawscy! W niektórych częściach Chin wciąż praktykowany jest starożytny rytuał nazywany ślubami duchów. W praktyce polega on na pośmiertnym weselu dwóch zmarłych osób lub uroczystości, podczas której żywa osoba poślubia nieżyjącego partnera. Ale dlaczego ktoś chciałby mieć za żonę lub męża nieboszczyka? Po co organizowane są tego typu śluby i jak przebiega cała ceremonia? Czy rytuał jest zakazany przez prawo? Jak to możliwe, że za sprawą takich małżeństw dochodzi do napadów na groby i kwitnie handel zwłokami? Zostańcie z nami do końca, by poznać ciemną stronę bardzo tajemniczej chińskiej tradycji, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji i włączyć powiadomień. W dwa tysiące dziewiątym roku w prowincji Henan w centralnej części Chin w lokalnym szpitalu zmarł Li Chaolong, który od lat walczył z białaczką. Ponieważ w momencie śmierci nie był w związku małżeńskim ani nawet nie posiadał narzeczonej, matka musiała znaleźć mu żonę. Faktycznie się to udało i wybór padł na młodą dziewczynę z tej samej wioski, która w ciągu kilku godzin od momentu wyrażenia zgody na małżeństwo również odeszła z tego świata z powodu choroby nerek. Następnego dnia w trakcie jej pogrzebu odbyła się wyjątkowa ceremonia nazywana ślubem duchów. Ciała państwa młodych leżały w trumnach, a oprócz tego wykonano również ich bambusowe wizerunki ubrane w tradycyjne stroje ślubne, które po całej ceremonii zostały spalone. Dwójka nieżyjących młodych osób została ogłoszona mężem i żoną, podobnie jak w normalnych chińskich weselach, a następnie pochowana razem w rodzinnym grobie pana młodego. Dla ich najbliższych był to powód do świętowania, a także wymiany prezentów i jak przystało na wesele odpalono fajerwerki oraz bawiono się do białego rana. A czy wiedzieliście, że w niektórych częściach świata obrzędy ślubne potrafią być wyjątkowo zaskakujące? Poznacie je w jednym z naszych wcześniejszych odcinków pod tytułem dziesięć szokujących zwyczajów ślubnych, obrzucanie śmieciami, opluwanie i inne, do którego link właśnie teraz pojawia się na ekranie. Małżeństwo było niezwykle ważne dla obu rodzin. Bez niego nieżyjący Li Chaolong jako kawaler nie mógłby spocząć w rodzinnym grobowcu. Zresztą również jego pośmiertna żona, gdyby odeszła z tego świata jako samotna panna, nigdy nie mogłaby być formalnie pochowana. Dlaczego tak się dzieje? Otóż społeczeństwo chińskie bardzo mocno wierzy w życie pozagrobowe. Zatem gdy kobieta lub mężczyzna umrze nie będąc w związku małżeńskim, według panujących przekonań będzie też samotna na tamtym świecie. Zatem najbliżsi aranżują pośmiertne śluby, aby zapewnić zmarłemu szczęście w zaświatach, ale ta tradycja ma też inne ważne znaczenie. Po pierwsze, gdyby nie taka uroczystość, nieszczęśliwy duch nieżyjącej osoby mógłby powrócić na ziemię i prześladować swoją rodzinę. A po drugie, samotna śmierć oznaczałaby brak kontynuacji rodzinnej linii i ogromną hańbę dla żyjących krewnych. Ponieważ krewni nieboszczyka nie tylko nabywają synową, jeśli panna młoda pozostaje przy życiu, ale i mogą w jego imieniu chociażby adoptować dzieci. Zwyczaj ślubów duchów narodził się niemal trzy tysiące lat temu. Według źródeł historycznych takie uroczystości zastąpiły dość makabryczne rytuały stosowane w starożytności, podczas których żywi ludzie byli składani w ofierze i chowani obok zmarłych, aby służyć im w życiu pozagrobowym. Zatem z ludzkich ofiar zrezygnowano na rzecz ślubów między dwiema zmarłymi osobami lub ślubu nieboszczyka z żyjącym człowiekiem, co jest w pełni dozwolone przez chińskie prawo.
Wybór współmałżonka jest obowiązkiem najbliższej rodziny i przykłada się wszelkich starań, aby kandydaci pasowali do nieżyjącego. W przypadku ślubów między zmarłymi do celu wybrania odpowiedniego partnera ślubnego czasem zatrudnia się nawet swatki feng shui, podobnie jak w przypadku tradycyjnych małżeństw chińskich, a do ich zadań należy badanie i sprawdzanie horoskopów w celu upewnienia się, że dwa duchy będą idealnie dopasowane. Nie jest to jednak łatwe zadanie, biorąc pod uwagę, że w Chinach panuje spora dysproporcja płci i kobiet jest znacznie mniej niż mężczyzn. Powodów takiej sytuacji należy się doszukiwać w polityce kontroli urodzeń, która latami mocno ograniczała przychodzenie na świat dzieci płci żeńskiej. Była ona stosowana od dawna i o ile w przeszłości dopuszczano się zbrodni na nowonarodzonych dziewczynkach, tak z czasem upowszechnienie aparatów U S G ułatwiło selekcję płodów bez konieczności czekania na moment narodzin. Wciąż w niektórych miastach na sto dziewcząt przypada jednak dwustu chłopców, zatem nie ma się czemu dziwić, że w dorosłym życiu wielu panów nie ma szans na znalezienie partnerki za życia. Nie zmienia to jednak faktu, że zgodnie z tradycją, która obecnie jest kultywowana głównie w prowincjach Shanxi i Henan, mężczyźni po śmierci pod żadnym pozorem nie mogą pozostać samotni i poszukuje się dla nich partnerki na ślub duchów. Bywały takie sytuacje, że zanim rodzinie udało się ją znaleźć, mijało nawet kilkanaście miesięcy, a w tym czasie oczywiście nieboszczyk czekający na swój ślub nie mógł zostać pochowany. Aby skrócić ten czas oczekiwania, już kilkadziesiąt lat temu wymyślono, że można kupować szczątki kobiet tylko do celu duchowego małżeństwa. Kiedyś ich cena wynosiła około tysiąca dolarów, a w ostatnim czasie dramatycznie wzrosła i jest szacowana nawet na trzydzieści jeden tysięcy dolarów. Rodziny poszukujące dla swoich zmarłych synów partnerek musiały się z tym pogodzić, a ogromny popyt na zmarłe osoby płci żeńskiej napędził też bardzo niepokojący proceder napadów na groby. Zaczęły się tym zajmować zorganizowane szajki, które następnie sprzedawały swoje ofiary na czarnym rynku. Wykradanie ciał z grobu stało się intratnym interesem. Co niektórzy przestępcy szybko zorientowali się też, że ich zyski zależą od świeżości ciała, a te w najlepszym stanie najtrudniej zdobyć. Ale byli i tacy, którzy na to znaleźli rozwiązanie. Przykładem może być niejaki Song Tientanga z prowincji Hebei, który uznał, że napadanie na groby jest zbyt męczące i aby zdobyć ciało młodej kobiety, decydował się na odbieranie życia. Jego ofiarami padały niezamężne dziewczęta, najczęściej biedne imigrantki ze wsi lub osoby opóźnione umysłowo. Za jego sprawą z tego świata odeszło łącznie sześć kobiet, które następnie zostały sprzedane niczego nieświadomym rodzinom poszukującym małżonek do ślubów duchów. Tientanga po kilku udanych transakcjach został schwytany przez policję, trafił przed sąd i w dwa tysiące siódmym roku otrzymał wyrok pozbawienia życia. Policja podejmowała szeroko zakrojone akcje, aby zapobiegać podobnym incydentom, a władze chińskie próbowały też ograniczyć proceder napadów na groby przez zachęcanie do wykonywania betonowych trumien lub promowanie kremacji zwłok. Jednak wielu Chińczyków nie akceptuje tej formy pochówku, ponieważ w ten sposób ciało zostaje zniszczone, a w kontekście ślubów duchów to niektóre rodziny zamiast poszukiwania dla zmarłego bliskiego, nieżyjącego partnera lub partnerki, wolały ich znaleźć wśród osób żywych.
Najlepszym przykładem jest tu historia, o której opowiedzieliśmy na samym początku odcinka. Kandydatka na pannę młodą była schorowaną i właściwie żegnającą się z życiem kobietą. Zatem czym prędzej spisano kontrakt małżeński, by po kilku dniach, gdy już odeszła z tego świata, doszło do ceremonii zaślubin. I faktycznie takie praktyki są stosowane częściej. Gdy pojawia się informacja, że w szpitalu przebywa osoba, najczęściej kobieta, której lekarze dają zaledwie kilka dni życia, w placówce może się zjawić nawet kilka rodzin, tak aby wziąć udział w licytacji panny młodej. Wygrywa ją ten, który da najwyższą i najlepszą ofertę jej rodzicom. Mimo że brzmi to dość bulwersująco, nie zapominajmy, że Chińczycy z powodu swoich wierzeń w życie pozagrobowe robią to w interesie zmarłych, tak aby nie byli oni samotni na tamtym świecie. Ślub zmarłego z faktycznie żyjącą osobą też jest możliwy. Zdarzają się bowiem przypadki, gdy para zaręcza się i już planuje swoją uroczystość weselną, a jeden z partnerów umiera, zanim dojdzie ona do skutku. Wtedy pozostająca przy życiu osoba może chcieć poślubić nieboszczyka, a gdy to zrobi, przyjmuje surowe warunki żałoby, przysięga celibat i pozostaje do końca swojego życia z rodziną zmarłego. O takim przypadku możecie posłuchać w naszym odcinku pod tytułem Najdziwniejsze małżeństwa – lalka, pies i inne na ślubnym kobiercu. Ale zanim do niego przejdziecie, koniecznie dajcie nam znać, czy słyszeliście o chińskiej tradycji ślubów nieboszczyków. Czy waszym zdaniem jest to kontrowersyjny zwyczaj? O jakich innych nietypowych zwyczajach ślubnych słyszeliście? My jak zawsze czekamy na wasze komentarze oraz suby i łapki w górę. Wracamy już jutro z nowym odcinkiem, zatem do usłyszenia. Cześć!